Cześć, jestem Ania Gleń i jestem oficjalną makijażystką marki Astor. Dziś zrobimy makijaż trendowy na jesień-zima właśnie z marką Astor. W tym sezonie Astor stawia na naturalność, zwiewność i rozświetlenie i tym właśnie dzisiaj z Kasią się zajmiemy. Także zapraszam serdecznie. Środek twarzy, a także dolną i górną powiekę rozświetlam korektorem z serii Skin Match. Kasia ma swoje bardzo ładne, naturalne brwi, dlatego tylko uzupełniłam braki kredką do brwi. Idealnie wymodelowane kości policzkowe to trzy proste kroki. Najpierw wymodelowałam kości policzkowe bronzerem z serii Skin Match. Nieco powyżej nałożyłam róż również z tej samej serii. A na same szczyty kości policzkowych nałożyłam rozświetlacz z najjaśniejszego cienia z serii Eye Artist Eyeshadow Palette. Aby nieco wysmuklić oko Kasi, zdecydowałam się na kreskę w linii rzęs z lekko wyciągniętą jaskółką. Jako bazy użyłam jasno-beżowego cienia. Uzupełnieniem makijażu oczu są rzęsy, dlatego wytuszowałam je nową pielęgnacyjną maskarą Lash Beautifier. Delikatność tego makijażu podkreślają brzoskwiniowe usta. Użyłam pomadki Soft Sensation numer czterysta cztery.